Cześć, cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Eden Crafters, no i proszę Państwa, zmagamy się z kolejnymi zadaniami. A one są takie. Zbuduj wieżę meteorologiczną, aby atmosfera planety była co najmniej o 50% bliższa składowi ziemskiemu. No super. <laughs> I zobaczcie, co nam się odblokuje. Siedlisko tieru pierwszego, siedlisko tieru drugiego. Gotowa przestrzeń życiowa zaprojektowana tak, aby wspierać życie ludzkie, gotowa dla kolonistów po przybyciu. Proszę Państwa, chciałbym, abyście Państwo zobaczyli jedną rzecz. Zobaczcie. <laughs> 200 belek kompozytowych. 30 emiterów to na spokojnie, 100 katalizatorów i 100 zaawansowanych filtrów, to już mamy w sumie gotowe. Ale ło, zobaczcie, ile to prądu żre. To jest niebywałe. Ile to trzeba będzie postawić elektrowni. <laughs> Niesamowite. Ale no, może jakoś tak zrobimy. Chciałbym Państwu przedstawić nowy pojazd. Spychacz. Spychacz jest wyposażony w ogniwo energii jądrowej. I tutaj walec też jest wyposażony w ogniwo energii jądrowej. Także takie chocki klocki tutaj, troszeczkę zmian. I teraz rzecz jest następująca. Jeśli chodzi o kwestie związane z przygotowaniem terenu, ja sobie pozwoliłem poza nagraniem troszeczkę pojeździć, troszeczkę powalcować, troszeczkę wyrównać tego terenu. No i taki tutaj ogromny teren, znaczy ogromny, no aż tam do tamtego wzgórza został przewalcowany. Także tak to wygląda. Natomiast chciałbym jeszcze jedną rzecz sprawdzić, ponieważ są tutaj rzeczy, takie bloki, których no jeszcze nie widzieliśmy, nie patrzyliśmy, nie sprawdzaliśmy, przynajmniej ja. To chciałbym zobaczyć, cóż to za cudo, z czym to się je, co możemy dzięki temu osiągnąć i tak dalej, i tak dalej. A zatem zobaczmy, mamy takie coś. Asfalt, element konstrukcyjny dostępny w kilku kształtach. <clears throat> Do tego potrzebujemy betonu. Tutaj mamy podłoże. Aha, podstawowy materiał, którym można wypełnić dziurę. Tu mamy cegły, tu mamy blachę falistą, tu mamy dachówki, aha, deski, beton, beton bunkrowy.
Żółte paski, ok. Betonowa nawierzchnia. <clears throat> Fajne te nawierzchnie. Panele podłogowe. Tutaj mamy szkło, najróżniejsze. No i to tyle. Jeśli ja, powiedzmy, wezmę asfalt, to ja to mogę normalnie, centralnie tutaj postawić o tako? Aha. Ciekawe. Mogę nawet tak budować. No. No to może być fajny element drogi. Aha, odzyskujemy beton tym sposobem. No dobra. Okej. No fajnie, fajnie. Powiem tak. Czego mi tutaj brakuje, ale może ja się zgapiłem i jednej rzeczy nie zrobiłem. Przypisz do slotu numer 1, przytrzymaj, aby wyświetlić co? Przypnij przepis. Co mam przytrzymać, aby wyświetlić co? Szukam, aha, to się zwaliło, dobra. Szukam możliwości zmiany kształtów, ale no właśnie, nie ma. I tego mi właśnie brakuje. A dlaczego? Bo można byłoby fajnie, trójkątnie, jeżeli byłyby trójkąty, można byłoby fajne najazdy robić. Chyba że można, ale... No dobrze, zobaczmy. Przytrzymaj. No nie. No nie można, no niestety. Dobra, chciałbym, szanowni państwo, przetestować spychacz. Z uwagi na fakt, że jeszcze nie miałem okazji. Teraz tak, wykop to jest lewy przycisk myszy, a napełnij to jest prawy. No dobra. I teraz ja bym sobie tutaj przyjechał. No i co? Jeżeli ja zmienię sobie to w ten sposób i kliknę wykop. Aha. A jeżeli kliknę raz. No dobra, czyli obniża mi to, okej, w porządku, obniża mi to chyba o wielkość jednego kwadratu. Wyjdźmy z wozu i weźmy taki o asfalt i sprawdźmy. No, dokładnie. W porządku. To byśmy mieli. No tu przegiąłem pałę. <laughs> Albo tam to ja nacisnąłem i przytrzymałem lewy przycisk myszy, więc on jakby kontynuował swoje zadanie. Też można to zrozumieć. A proszę Państwa, jedna uwaga i przestroga, jeżeli ktoś tam z Państwa będzie korzystał z pojazdów, nie uzupełnia się w nich tlen, więc trzeba uważać.
Natomiast my weźmiemy teraz walec, ponieważ walec też nam się przyda. I chciałbym sprawdzić jedną rzecz tam na tamtym terenie. A właśnie. Wiecie co? Coś tak czuję, wydaje mi się, że jakby jest mały błąd, ponieważ zobaczcie. Zobaczcie na rozładowanie ogniwa. Widzieliśmy również zasięg działania. To wygląda tak, jakby to było wspólne dla wszystkich pojazdów. Tak, jeżeli ja tu wsiądę teraz, to też mam duży. Jeżeli zmniejszę sobie o tak i wysiądę i wejdę do walca, o, no to widzicie. Także coś tak czuję, że te ogniwka i to wszystko to jest wspólne dla wszystkich pojazdów, jakby, no co jest w mojej ocenie błędem, bo przecież my tworzymy specjalnie te ogniwa, tak? No ale dziwne. Dobra. Ja chcę postawić tutaj kilka bloków. I zróbmy to w ten sposób może. O, mogę i tak. Czemu nie? No, dawaj się tu. No synu. Ależ ty mnie irytujesz. Dziwnie, jak na asfalt, to dziwnie jak to wygląda. No dobrze. I ogarnijmy to w ten oto sposób. Zobaczmy, co nam to da. W porządku. Jeśli ja bym chciał, powiedzmy. Aha, tu już nie mogę tak wybudować. Dobra, a tutaj? Jeśli będę chciał to odsunąć sobie, to też nie mogę. Okej. No dobrze, w porządku. Ale teraz powstały mi tutaj dziury takie, prawda? Więc chciałbym wziąć walec i chciałbym zobaczyć, jaka będzie reakcja tych struktur na działanie walca. Bo chciałbym to wywalcować, prawda? Wyrównać to. Reakcja będzie żadna i o to chodzi. Bo zobaczcie, jak pięknie teraz zrobiliśmy powierzchnię. Oczywiście trzeba uważać, żeby tego nie rozdupcyć, nie? No fajnie. Mnie się to bardzo, ale to bardzo podobają. Bardzo. No. I teraz można byłoby <clears throat> w ciekawy sposób, przykładowo, stworzyć nabrzeże.
Tak mi się wydaje. Albo tutaj takiego. Nie? Byśmy przykładowo sobie pojechali taką linią. A no właśnie, tylko że teraz pytanie brzmi. Chwileczkę, ja potrzebuję spychacza. O, ja cię kręcę. Dobrze, że ja mam te butle jeszcze tutaj. Ja potrzebuję spychacz i potrzebuję pojechać tutaj w to miejsce, bo to wychodzi na to, że to jest najbardziej wysunięte miejsce, jak takie, można powiedzieć, takie rozewie. I teraz raz klik. Kurde no. Raz klik, synu. O! No, jak ci mówię raz klik, to się kuźwa słuchaj, no. Dobra. I teraz zamienimy to sobie na walec. Bo ja bym chciał przetestować jedną rzecz. I teraz jedziemy walcem. Wjedźmy sobie tutaj. Dobrze. I chcę to oczywiście, o właśnie, wyrównać. Chcę mieć taką oto tutaj powierzchnię. Ale chciałbym również kawałek wysunąć. Dlaczego? Bo będę chciał tutaj przetestować jedną rzecz i chciałbym to zrobić może w taki oto sposób. O. I tyle wystarczy. Ok. I teraz, jeżeli ja, bo tu mamy powierzchnię taką, znaczy inaczej, wysokość taką, która mnie interesuje, tak? Natomiast tutaj specjalnie jest o jeden w dół, po to, żeby można było wybudować sobie taką o nawierzchnię. I chciałbym zrobić taki pas, przykładowo, o taki. O, to. O to mi właśnie chodziło. A czy ja z drona mogę budować? O, właśnie mi o to chodzi. Patrzcie, co ja mogę tu O kurde, ale piękna jazda, ty. No piękna jazda. Bardzo mnie się to podobają. Przewspaniale. Przewspaniale. Mogę bardzo, ale to bardzo precyzyjnie w tym momencie wybudować sobie nabrzeże.
Super. Czyli mogę budować w powietrzu, tak jak... No ale ty się tu chyba nie zacząłeś budować, prawda? No, ale to idziesz nie w tę mańkę, synku. Nie w tę mańkę. Tędy lecimy. No leć. No co, już poleciałeś? Dawaj, leć jeszcze bardziej. O, możemy budować, proszę Państwa, jak w Empyrion Galaxy Survival. Zajebiście. Bardzo mi się to podoba. Ja uwielbiam tamtą grę za to właśnie, że można ciekawe rzeczy robić. I teraz <clears throat> bierzmy pod uwagę fakt, że my tutaj sobie ogarniemy kwestie związane z cholera. O, z pompami. Słowa mi zabrakło. <laughs> I teraz, wiecie, możemy na tym też stawiać? Czy ja mogę na tym postawić? Chyba mogę. Nie mogę? A to jest kłopotliwe w takim wypadku. Ale to może być po prostu, proszę Państwa, za wysoko. To może być za wysoko. Niemniej, sprawdźmy. My tutaj mamy... Bo tutaj się mieści, tak? Tutaj się mieści. I teraz pytanie, na jaką wysokość, na jakiej wysokości jest wylot tutaj tej rury z tyłu? Czy to jest wysokość jednego kwadrata? Czyli tego sześcianu. Na oko wydaje mi się, że tak, ale mogę się mylić. Dlatego warto to sprawdzić. Jak to sprawdzić teraz? Łyknij sobie tlenu. Zaraz będziemy musieli do bazy kisnąć. Można to sprawdzić w taki sposób. Wybudujmy przykładowo dachówki to niekoniecznie beton. O, na tej wysokości. Czemu nie? Możemy. O, a to takie trochę niepocieszające jest. Ale w porządku, nie przejmujmy się takimi rzeczami. Dobra. I dajmy to teraz tutaj. No dobrze, dotąd mi sięga, tak? I dajmy to jeszcze o tak. Czy na tym już by stanęła pompa?
Ta malutka, tak? Bo to wiadomo, no ja będę budował te duże, ale tutaj mam materiały na malutką. O! No i teraz, proszę Państwa, możemy sobie popatrzeć, bardzo dobrze popatrzeć, jak to tutaj wygląda. Czyli my równiusieńko jesteśmy w stanie zrobić takie właśnie piękne nabrzeże wraz z takim systemem pomp i systemem hydraulicznym, że tak powiem, czy nie, wodociągowym, może w ten sposób. I to będzie teraz takie, słuchajcie, taka zabawa, bo o co chodzi? Jeżeli my, zobaczcie, no mamy tutaj zadania. Analizator planety. Jeżeli mamy już takie siedliska, no to wydaje mi się, że już kuźwa chyba wystarczy tego badziewia, nie? Chyba czas zacząć coś upiększać. No i właśnie z tego tytułu bawię się tutaj w Boba budowniczego, który to właśnie będzie takie tematy załatwiał. Przy czym jedna uwaga. Jeśli chcemy, żeby to było w miarę fajne, to powinniśmy to zrobić chyba ciut inaczej. I teraz pytanie, tak żeby nam się opłacało. Wiemy o tym, że jednak to wylot tej rury wystaje o jest w wysokości praktycznie dwóch kostek, nie? Takich. Czyli tu stoi niżej, tu jest jedna kostka i on wystaje na poziomie tej drugiej. W związku z powyższym trzeba byłoby obniżyć jakby kwestie związane właśnie z tymi pompami. A dlaczego? Po co? Po to, żeby rury poprowadzić pod ziemią. <laughs> Zrobić taki właśnie, kurczę, tunel na rury. O, ale byłoby fajnie. No, tylko że to jest ogromny projekt. Przeogromny. Czy mnie się to uda? Musiałbym to zaprojektować, musiałbym to sobie rozrysować mniej więcej na kartce, bo to już są poważne sprawy. Także takie rzeczy. Jeżeli chodzi o kwestię betonu, bo to z betonu tworzymy, no to my tutaj będziemy zabezpieczeni w to. Kwarcu mi brakuje. Natomiast też trzeba będzie ogarnąć kwestię właśnie tutaj atmosfery. To będzie bardzo, ale to bardzo istotne. Dobra.
Proszę Państwa, z uwagi na fakt, że teraz będę bardzo mocno wykorzystywał pojazdy lądowe, wydaje mi się, że słusznym posunięciem będzie budowa garażu, który to umożliwi nam ładowanie tychże pojazdów. A że jeszcze nie raczyłem tego zrobić <laughs> z jakiegoś dziwnego, głupkowatego względu, to zróbmy to teraz. Tylko rzecz jest tego typu. Jak to w ogóle się buduje? Jak to w ogóle ma działać? Czy to jest brama? Od tego zacznijmy. To jest jedna kwestia. Druga kwestia. Chcę to postawić w tej linii. Dobra. Ok. I tutaj mogę postawić drugi, tak? To już dobrze, to już mam dwa. I teraz tutaj chciałbym postawić trzeci i chciałbym postawić czwarty. I czy to mi się połączyło razem? Chyba tak, chyba mi się połączyło w jedno. O! Aha, ale tu nie. Oj, to tak, to nie chciałem. Nie, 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 bo ja chciałem tutaj dwa. Ja chciałem tutaj dwa. Czyli chciałem tutaj mieć bramę, drugą bramę. Nie mogę mieć drugiej bramy, poważnie? Ale dlaczegoż to? Dlaczego ja nie mogę mieć tu drugiej bramy? Chyba że mogę wstawić sobie ją odrębnie. To są drzwi. To są drzwi, ale to są... Aha, chyba takie. No dobra. Sprawdźmy to. Spróbujmy. O, dobrze. Elegancko. No i mam garaż teraz jak tym. Jak dla tych wozów bojowych Straży Pożarnej. Tak? <laughs> Remizę sobie wybudowałem. No i bardzo fajnie. I teraz tak, panel ładowania pojazdu. Po zainstalowaniu tego panelu hangar będzie ładował pojazdy. No i o to mi właśnie się rozchodzi. Pięknie. Ja wybuduję takie dwa, bo nie wiem, czy jeden wystarczy, czy dwa są potrzebne. I teraz sprawdzimy, jak to ma funkcjonować. No bo, tak jak powiedziałem, teraz pojazdy będą bardzo, bardzo mocno eksploatowane przeze mnie i wykorzystywane, ponieważ te wszystkie budynki, które w tym momencie nam się odblokowują, są tak przekozacko wielkie, że ja potrzebuję spłaszczyć teren. Ja potrzebuję mieć to równiutko. Poza tym chcę ładnie tutaj zrobić. Chcę ładną taką okolicę tutaj ogarnąć po to właśnie, żeby było ładnie, nie? Takie miasteczko im tam ogarniemy. Lepiej, żebym ja żadnego przycisku myszy tutaj nie klikał, bo prawy podnosi, <laughs> a lewy obniża.
Natomiast wjedźmy sobie do garażu. Dobra. O, i to się ładuje. W porządku. Ale proszę Państwa, jeszcze jedna uwaga. Zauważcie, to się ładuje, prawda? A widzieliście, pamiętacie, co mówiłem i pokazywałem odnośnie baterii i zasięgu działania tych tutaj miglanców? Sprawdźmy, czy w takim razie walec, który jest w terenie, też jest w stanie się ładować. W tym momencie, bo spychacz stoi w garażu i się ładuje. Ale walec jest tam. No i teraz rzecz jest tego typu, czy jeżeli jeden pojazd oddziaływuje na drugi w ramach jakby zasięgu działania oraz zużycia baterii podczas wykorzystywania tych pojazdów, to czy w taki sam sposób jest w stanie oddziaływać podczas ładowania baterii? To jest bardzo interesujące i jestem ciekawy wyników. Bo jeśli tak, to ja wcale nie będę musiał tutaj wracać do garażu. Ale chyba jednak nie. Szkoda. Czyli one way ticket. No dobra. Żałuję też, że nie można tutaj niestety ogarniać tematu, że nie można tutaj ogarniać tematu oddychania, nie? Ale gdy już ogarniemy temat tej wieży atmosferycznej, o, to wtedy myślę, że to się zacznie. Niemniej, ja na razie mam o wiele grubszy temat, ponieważ muszę opracować system <laughs> wodociągowy. Nie będzie to łatwe, ale mam nadzieję, że mi się uda i że w kolejnym odcinku będę mógł już się Państwu czymś pochwalić, jakimś tam pomysłem. Na razie to będzie taki etap prób, błędów i... No dobrze, no miałem użyć innego słowa, nie użyję, bo nie znajduję, ale wkurwa. <laughs> To na pewno. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.